Sponsorem programu była firma Claire, kreator kolekcji wiedeńskiej Claire.
Apap Noc. Na ból, na sen. Apap Noc.
Psy trzy w imię zasad.
Zobacz najnowszy film reżysera Underdoga.
Coś ty zrobił, idioto!
Jak zostałem gangsterem. Historia prawdziwa. W kinach od trzeciego stycznia.
Zrobię to, co należy zrobić.
Wielki powrót Franza Maurera. Scenariusz i reżyseria Władysław Pasikowski. Linda, Pazura, Dorociński. Psy trzy.
W imię zasad.
W kinach od siedemnastego stycznia.
Teraz wielka noworoczna promocja lotu. Europa w obie strony już od stu dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych. Azja i Ameryka Północna od tysiąca sześciuset dziewięćdziesięciu dziewięciu. Kup dziś i lataj taniej. Zapraszamy na lot kropka com i do biur podróży.
Gdy rozumiecie się bez słów. Razem fajniej. Słodka chwila od doktora Oetkera.
Wybierając się na wymarzony wyjazd, nie chcemy, żeby cokolwiek poszło nie tak, prawda?
Ale że co?
Ała! Dlatego tak na wszelki wypadek kup ubezpieczenie podróżne. Wejdź na rankomat kropka p l i porównaj ceny takich firm jak Signal Iduna, Generali, Nationale Nederlanden czy Europa Ubezpieczenia. W Rankomat Ubezpieczenie kupisz taniej nawet
o połowę?
O połowę. Rankomat kropka p l. Porównuj ubezpieczenia, kredyty, pożyczki oraz oferty G S M.
Zimowe tygodnie lepiej spędzić pod dachem. W miarę możliwości w miłym cieple. Lecz jeśli już musicie gdzieś wyjść, bądźcie ostrożni. Może być bardzo ślisko. I pamiętajcie, zimą najlepiej jest działać rozważnie. Zimowy sezon na Jeepa. Gorąca oferta na zimę. Jeep w leasingu sto procent dla firm i z rabatami do piętnastu tysięcy złotych.
W ekologicznym gospodarstwie czysta ziemia daje zdrowe plony. Owoce uprawiane są naturalnymi metodami.
A krowy pasą się swobodnie. Dzięki temu nasze jogurty są bio, a ich skład najprostszy z możliwych. Bakoma Bio. To proste. To bio. Odkryj nasze nowości bio. Jogurt grecki, śmietanę oraz jogurt naturalny w dużym kubku.
Świeże i gotowe sałaty Fit and Easy. Gotowe są na wszystkie okazje, w których potrzebujesz świeżych warzyw. Do świeżej sałaty Fit and Easy dodaj sos i ulubione dodatki.
I co?
I gotowe. Świeże i pyszne sałaty Fit and Easy. Gotowe na wszystko.
Na atopowe zapalenie skóry, pokrzywkę, zmiany alergiczne. Zastosuj nowość. Lek Maxicortan. Hydrokortyzon w podwójnej dawce. Teraz dostępny bez recepty. Maxicortan zwalcza stan zapalny, szybko przynosi ulgę, likwidując zaczerwienienie, swędzenie i pieczenie.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Ucho w porządku, ale jest sporo zalegającej woskowiny.
Ale ja przecież czyszczę uszy.
Może jakimś zwykłym sprayem albo co gorsza patyczkiem. Proszę kupić w aptece Acustone.
Acustone? Nie słyszałem.
Acustone. Moim zdaniem najlepszy wyrób medyczny do czyszczenia uszu. Zawiera aż trzy naturalne oleje, które ułatwiają usunięcie woskowiny. A do tego Acustone nawilża skórę ucha i łagodzi podrażnienia.
W takim razie posłucham pani i kupię Acustone.
Acustone. Słuszny wybór. Alfa Romeo Giulia i Stelvio w leasingu sto procent z rabatami do czterdziestu tysięcy złotych.
Ciesz się życiem i płać mniej za to, co dobre. Kupuj w Lidlu i oszczędzaj więcej na wszystko, co sprawia Ci radość. Kup na przykład mięso mielone wieprzowo-wołowe, drugie opakowanie osiemdziesiąt procent taniej, pięć trzydzieści dziewięć za opakowanie przy zakupie dwóch. Pieluszki Lupilu różne rodzaje dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć za duże opakowanie. Oraz wszystkie konserwy rybne Nixie oraz mięsny Pikok, drugi produkt pięćdziesiąt procent taniej. Lidl. Więcej na radość z życia. Aby zrozumieć, czym jest pieczywo bio z Lidla, musimy się cofnąć do początku. Bo początkiem pieczywa bio muszą być ekologiczne uprawy, w których nie stosuje się pestycydów ani G M O. Potem składniki trafiają do piekarni z certyfikatem bio, które pieką bez używania spulchniaczy, barwników, emulgatorów i polepszaczy smaku. Koniecznie spróbuj bio, bo w Lidlu wszystkie rodzaje pieczywa bio teraz aż trzydzieści procent taniej. Spróbuj. Bio lepsze.
Lidl. Więcej na radość z życia.
Mm. Może jeszcze jeden robalek, chérie.
Tak, chętnie.
Garçon?
Red Bull doda ci skrzydeł.
It's a magical night. Anything is possible.
Yeah! Koty w kinach.
Gdy okres boli, nie eksperymentuję ze swoim ciałem. Ufam wyborowi mamy i dziesięciu milionów Polek. Nospa Max.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Zobacz najnowszy film reżysera Underdoga.
Coś ty zrobił, idioto!
Jak zostałem gangsterem. Historia prawdziwa. W kinach od trzeciego stycznia.
Zrobię to, co należy zrobić.
Żonę mam. Zostawiła mnie.
Dlaczego odeszła?
Normalnie, bo to zła kobieta była.
Wielki powrót Franza Maurela. Scenariusz i reżyseria Władysław Pasikowski. Linda, Pazura, Dorociński.
Napijmy się. Za żywych i martwych. Zawsze wiernych.
Komu?
Zasadom.
Psy trzy.
W imię zasad.
A pan nie powinien być w więzieniu?
Byłem.
W kinach od siedemnastego stycznia.
Tonight, I choose the cat that deserves another life.
Good evening all. Yeah! Mwah! I love it.
Koty w kinach.
Z pastylkami Isla wyrażaj szczęście tak, jak lubisz i kiedy tylko chcesz. Isla. I podrażnienie gardła oraz chrypkę możesz wyśmiać. W chłodne dni nie musi być zimno. Dzięki pastylkom Isla Medic zostaniecie pogodni nawet przy niepogodzie. Isla Medic z formułą Hydro Plus. Skutecznie oraz z czułością łagodzi ból gardła. A dla miłośników głośnej zabawy Isla Junior, bo szkoda czasu na ból gardełka.
Rektyfikowany gres szkliwiony Lefkada. Czwarta klasa ścieralności jedynie za dwadzieścia siedem dziewięćdziesiąt osiem. Dostępny w sklepach i na castorama kropka p l.
Makaron Primo Gusto al dente. Primo Gusto z południowym temperamentem.
Chrupiąca, puszysta, w wielu smakach, z dodatkami aż po brzegi.
Dla każdego!
Giuseppe, pizza, która wciąga.
O rzucaniu palenia to ja coś wiem. Rzucałem palenie kilka razy. Czego ja nie próbowałem. W końcu trafiłem na Recigar, lek, który leczy głód nikotynowy. Blister zorganizował dawkowanie. dwadzieścia pięć dni kuracji i w końcu mi się udało. Każdego dnia lepiej mi się oddycha.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. Rzuć palenie z Recigarem. Adamed dla rodziny.
Czy wiesz, że nawet pięćdziesiąt procent kobiet traci włosy na tle androgenowym? Zaczyna się tak, a potem się rozwija. Na szczęście można to powstrzymać. Piloxidil. Piloxidil to lek. Hamuje wypadanie włosów i stymuluje ich odrost. Badania potwierdziły, że wyrasta nawet siedemdziesiąt cztery procent więcej nowych włosów.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Piloxidil. Przywróć gęstość włosów.
Dlaczego zdaniem ekspertek Maxi Pulmon to najlepszy syrop na suchy kaszel?
Bo działa od razu i mogę zaprowadzić dzieci do przedszkola.
Jak córka okropnie kaszle wieczorem, to podaję jej Maxipulmon i może spokojnie zasnąć. Jest tak skoncentrowany, że wystarczy podać go bardzo niewiele.
Dokładnie. Nie ma drugiego takiego leku jak Maxipulmon.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. Maxipulmon. Najlepszy syrop na suchy kaszel. Zaufaj ekspertkom.
Chcesz coś dobrego na zatoki? Mm-hmm. Renopuren Zatoki Hot. Wystarczy rozpuścić saszetkę w gorącej wodzie i wypić. Renopuren Zatoki Hot wspiera funkcjonowanie zatok, rozgrzewa oraz korzystnie wpływa na komfort oddychania. Dobre? A do tego Renopuren zawiera składniki, które wspierają odporność i utrzymanie zdrowych zatok. Suplement diety Renopuren dla zdrowych zatok. Teraz także tabletki Renopuren Zatoki Max, zawierające aż osiem składników ziołowych.
Boli mnie gardło.
Powiedz a...
A.
No gardło zaczerwienione. Zaraz coś poradzimy.
Lizaki Naturcept Med Gardło.
Oczywiście, że Naturcept. Mogą to być lizaki albo nowość. Również skuteczne gumy rozpuszczalne. Obie postacie Naturseptu Med i lizaki i gumy to wyroby medyczne, które leczą podrażnienia gardła objawiające się bólem, pieczeniem i trudnościami w przełykaniu. Także jeżeli Jaś lubi gumy, to spokojnie można je podać.
Super! Naturcept Med. Pysznie smakują, dzieci kurują.
Wygrałem!
Witamy w świecie Eurojackpot.
Marzę o kosmicznych wakacjach.
W hotelu?
Z widokiem na ziemię? Z ukochaną.
Marzenia spełniają się bardziej. Eurojackpot teraz do wygrania sto siedemdziesiąt milionów złotych.
Zima może być gorąca. Poczuj rozgrzewający smak nowego serowego menu w K F C. Roztopione, ciągnące się sery oraz soczysty, pikantny kurczak. Spróbuj serowego menu w K F C.
Nie zaczniemy przewidywać pogody. Nie będziemy lepiej zorganizowani, ani bardziej elastyczni. To się nie zmieni. Ale dzięki samochodom elektrycznym Renault zmieni się wszystko. Renault, lider samochodów elektrycznych w Europie, przedstawia nowe Renault Zoe. Samochód elektryczny na każdy dzień. Sprawdź dopłaty do zakupu aut elektrycznych.
Sponsorem programu jest firma Claire, kreator kolekcji wiedeńskiej Claire.
Na program zaprasza producent Rennie Antacidum, leku na zgagę.
Psy trzy w imię zasad.